Radio Myślę, że my, wyszła dzisiaj ta rzecz boiskowa, to doświadczenie boiskowe, bo tak powiedziałem tydzień wcześniej, że brakuje nam tego, tego doświadczenia, takiego boiskowego swojej w tej bramce dla górnika no gramy w dziesiątkę. Można rozmawiać o systemach ustawienia, o tym, o tamtym gramy w dziesiątkę i przez... 3-4 minuty nie potrafię ani przerwać tej akcji, ani nie możemy zrobić zmiany. Dla mnie to było niezrozumiałe, zresztą wyraziłem swoją opinię zaraz, zaraz przed Myślę, że te zmiany, które zrobiliśmy, też wprowadziły pewien taki komfort w ich poczynaniach i tu było widać, że, że zaczynamy łapać, rynek, że Bardzo się cieszę, że być może uwierzyli. Jest to następny krok naszej piłkarskiej edukacji, że ci młodzi piłkarze zaczynają wierzyć w to, co, co robimy. Także bardzo się cieszę, szczególnie dla nich, że, że to zwycięstwo w takim, w takim formacie i w takim, powiedzmy, no, 92 trzeciej miniecie zwycięską bramkę strzelamy. Myślę, że, że jest dobry czas, żeby uwierzyć w to, co robimy, ale z drugiej strony nie wiem, to jest to tydzień na następne, do tydzień czeka nas, za kilka dni dostępne spotkanie, także, wstępny trening, następny dzień, następny... Następny mecz mistrzowski i musimy być na to przygotowani. Brakuje nam jeszcze, jeszcze kilku, kilku rzeczy, ale no, myślę, że to zwycięstwo mam nadzieję, że nie będzie wypadkiem przy pracy i będziemy dalej w tym kierunku pracować. Bardzo dziękujemy panie za e, opinię meczową. E, czy są pytania? Jakby tylko takie krótkie pytanie. Sekundę tylko podamy mikrofon, jak możemy, żeby już nie wiem, się dobrze nagrał. Właściwie. Wiesz tak. Głodowski radio miałeś y, głos, to tak cieszyłem się w po, po golu zwycięskim. I sądzę po, po pana reakcji że to pan też bardzo, ale to bardzo się cieszył w <noise> zwycięskim golu. To wyglądało tak, jakby jaka została co najmniej co najmniej wicemistrzem Polski. I tak jak powiedziałem, ważne było dla zespołu, żeby tak tą grę prowadzić i myślę, że to co tydzień wcześniej się nie zdarzyło, że staraliśmy się strzelić tą drugą bramkę i staraliśmy się iść do przodu, że, że dziś wieczorem dostanie nagrodę w postaci tego, że, że zrusziliśmy tą zwycięską bramkę w całkowicie znaczy. Także to no, tak mówię, nagroda zawsze jest, cieszyliśmy się wszyscy, bo zdaje sobie sprawę, jak ważne jest to, jeśli spojrzy się na, na ten zespół i Kuba Dostański i Oliwier Łociechowski i młodych piłkarzy również. Trochę mamy kontuzji, trochę mamy e, rzeczy, które, które no, nieprawda napawają od optymizmu, szczególnie dzisiaj z miłosem e, również ta sytuacja. Także no, mam nadzieję, że wrócimy, wrócimy silniejsi, wrócimy mądrzejsi przede wszystkim już na następne spotkanie i to, ta praca będzie przynosić efekty I myślę, że to zadowolenie i satysfakcja z wygranej będzie, będzie, będzie taka jak dzisiaj. Polskie...